Świętokrzyscy radni pozytywnie ocenili realizację budżetu w 2015 roku. Podczas 24. sesji przyznali zarządowi województwa absolutorium z jego wykonania. Głosowanie poprzedziła jednak gorąca dyskusja.
Nie ma idealnych budżetów. Zawsze jest tak, że zwłaszcza wobec takich okresów, kiedy przychodzi nam wykorzystywać szansę, jaką jest duży unijny budżet, po to, aby móc w pełni skorzystać z tych możliwości, najczęściej zaciąga się kredyt. I najczęściej też przy sprawozdaniu budżetowym wygląda to tak, że radni opozycyjni chcieliby, aby dużo się robiło, ale już mówienie o zaciąganiu zobowiązań jest rzeczą, którą najczęściej krytykują. Tak było również i w tym przypadku.
Pierwotny budżet zwiększono o ponad 105 milionów złotych, jednak ostatecznie zrealizowano go w 86%. Finanse województwa zamknęły się w kwocie prawie 689 milionów po stronie wydatków, a dochody wyniosły 664 miliony. Zaowocowało to za to mniejszym o ponad 82 miliony złotych deficytem. Najwięcej środków przeznaczono na transport i łączność. Za blisko 380 milionów zrealizowano kolejne remonty na drogach wojewódzkich. Na świętokrzyskie tory wyjechały nowe szynobusy. Zakończono też największy projekt telekomunikacyjny, sieć szerokopasmową Polski Wschodniej i wyczekiwany przez turystów szlak rowerowy Polski Wschodniej.
To był dobry budżet. Ja przypomnę, że wydaliśmy znowu dużo pieniędzy, bo pieniądze na dział transport to była większa część budżetu, niewątpliwie. Z wysiłkiem i mobilizacją kończyliśmy ostatnie inwestycje, które były rozliczane jeszcze w perspektywie finansowej poprzedniej, bo dzisiaj już jesteśmy w nowej. Także robiliśmy już wysiłek, wydawaliśmy pieniądze na przygotowanie inwestycji kolejnego roku.
Udziału wydatków majątkowych w wydatkach ogółem 56%, czyli bardzo przyzwoicie, piąte miejsce w kraju pod tym względem. Duża część tych wydatków była poświęcona szeroko rozumianemu działowi transport i łączność, ponad 42%. Także to są dobre parametry, chociaż oczywiście życzylibyśmy sobie, aby zwłaszcza jeśli chodzi o udział w podatkach, czyli taki realny probierz kondycji gospodarki, rozwoju firm, pojawiania się nowych podmiotów gospodarczych, żeby tutaj wskaźniki były lepsze, ale już wobec roku poprzedniego 8 milionów więcej w podatku CIT i PIT. Także to są takie oznaki, że mam nadzieję, kondycja świętokrzyskich firm się poprawia.
Sprawozdanie przyjęto zdecydowaną większością głosów. 20 radnych było za, 8 głosowało przeciw, nikt nie wstrzymał się od głosu. Dokument otrzymał także pozytywną opinię Regionalnej Izby Obrachunkowej.